Witam Państwa, teraz pokażę 7 najlepszych ofert moim zdaniem w Biedronce do piątku, które naprawdę się opłaca wziąć. Każdy ma na pewno kartę Moja Biedronka, więc nie muszę tutaj powtarzać, że chcemy oszczędzać. To tak, przy zakupie dwóch maseł Mleczna Dolina 3,50 wychodzi za kostkę. Dalej, wszystkie kawy ziarniste Jacobs 25% taniej. Limit dzienny, słuchajcie, to są 4 opakowania na kartę Moja Biedronka, więc nie można przesadzić. I tak, wszystkie kosmetyki Nivea, drugi tańszy produkt 50% taniej. Pamiętajcie, że najtańszy produkt 50% taniej, więc najlepiej brać dwie takie same rzeczy. I tak, kiełbasa żywiecka Kraina Wędlin 600 gram za 11 zł, czyli wychodzi 16,65 zł za kilogram, słuchajcie. Trzeba wziąć dwa opakowania, żeby była dobra cena. Limit dzienny 6 opakowań. I też przypominam o promocji, że jak bierzecie wyborny olej słonecznikowy albo rzepakowy, to bierzecie sobie cukier za darmo. I słuchajcie, jedno opakowanie cukru białego przypada na jedną butelkę w sumie oleju wybornego. I limit dzienny to jest 6 opakowań. I oferta Światowid 300 gram wychodzi teraz za 20 zł za kilogram. Trzeba brać dwa opakowania po 300 gram. Gouda Podlaski, słuchajcie, do wyboru. I mleko 2,39 przy zakupie 6. A jeżeli aktywujecie sobie ofertę w aplikacji Moja Biedronka, no to złoty 99 za to mleko. Więc naprawdę się opłaca.